Witajcie w kolejnym poradniku do FIFA 17. Ja jestem Paatrick1, a dziś pokażę Wam pewien trik, dzięki któremu urwiecie się Waszemu przeciwnikowi na skrzydle oraz zyskacie więcej miejsca w sytuacjach sam na sam. Dzięki temu zagraniowi, którym jest Speed Boost, zdobędziecie potrzebne Wam miejsce do wykończenia Waszej sytuacji. Tą sztuczkę wykonywałem już w każdej FIFA, ale w tej edycji jest on niezastąpiony, a sam manewr polega na wypuszczeniu piłki przed siebie i zdobyciu odpowiedniej strefy do wykończenia sytuacji. Wykonanie tej sztuczki polega na poruszaniu prawej gałki w stronę, w którą biegniemy. Oczywiście całą sytuację wykonujemy na pełnym biegu i w tym przypadku jest to prawa strona. Podczas wykonania nasz zawodnik wypuszcza piłkę na wybieg, co pozwala mu zrobić przewagę nad goniącymi go obrońcami. Jak sami zauważycie, ten manewr pomoże Wam w zdobyciu przewagi nad przeciwnikiem, a jego obrońcy w starciu z naszymi napastnikami i skrzydłowymi pozostaną bez szans. Warto wspomnieć, że ruch prawej gałki różni się od tego, w którą stronę się poruszamy, dlatego podczas biegu Benzemy w lewą stronę stosujemy tę samą metodę, odwracając niczym lustrzane odbicie ruch prawej gałki, tak jak na załączonym wideo, a więc poruszamy prawą gałkę w lewą stronę. Dzięki zdobytemu miejscu na boisku po wykorzystaniu tej sztuczki wystarczy odpowiednio wykorzystać pole, dogrywając piłkę do naszego zawodnika, który znajduje się w lepszej pozycji lub zakończeniu akcji po prostu strzałem. Ten trik jest niesamowicie użyteczny, a w tej Fifie jest po prostu fantastyczny, co ułatwia zdecydowanie sytuację sam na sam, co w poprzednich edycjach nie zawsze było możliwe. Podsumowując, ten trik jest genialny i najbardziej efektywny ze wszystkich edycji FIFA i naprawdę warto go używać w każdej sytuacji, kiedy jest szansa na zgubienie naszego przeciwnika. Najczęściej używanie go przynosi dobre rezultaty w sytuacjach stykowych oraz na skrzydłach, kiedy to mamy bardzo dużo miejsca i możemy najlepiej wykorzystać szybkość naszych zawodników. Pamiętajcie, że w trybie Ultimate Team wystarczy dobrać odpowiednich zawodników na pozycję w ataku i za pomocą tego manewru zyskać dominację nad waszym oponentem za pomocą ich szybkości. Na dziś to wszystko, dzięki, że byliście ze mną, a ja was jeszcze zachęcam do pozostawienia waszej opinii w komentarzu pod tym filmem oraz zostawieniu informacji, co chcielibyście zobaczyć w kolejnym poradniku. Zapraszam również do udzielenia oceny tego wideo oraz pozostawieniu subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Na moim fanpage'u znajdziecie przedpremierowe informacje na temat kolejnych poradników. Wszystkie linki macie w opisie tego filmu. Koniecznie zobaczcie inne materiały dotyczące FIFA 17, a ja się z wami już żegnam. Do usłyszenia już niedługo w kolejnym poradniku. Trzymajcie się i na razie.